Siemanko, z tej strony Miigao, no i w tym odcinku na kanale chciałbym wam przedstawić kilka kolejnych bardzo ciekawych informacji odnośnie nowego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim. No ale zanim przejdziemy do tego głównego tematu tego oto filmu na kanale, to chciałbym wam szybko przypomnieć o tym, żebyście zostawili łapeczkę do góry, jak i też subskrypcję z dzwoneczkiem, no i pamiętajcie też o wpisaniu unikalnego kodu twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w kolejnym odcinku, tak jak te dwie osoby tutaj. No a teraz bez większego przedłużania i przynudzania przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu tego oto filmu na kanale, czyli oczywiście nowego sezonu trzeciego. A więc jak sami dobrze wszyscy wiecie, już dokładnie w najbliższą niedzielę do gry Fortnite zostanie wprowadzony długo wyczekiwany nowy sezon trzeci w rozdziale trzecim, którego no można by powiedzieć po części znamy, ponieważ niedawno wyciekło mnóstwo ciekawych informacji na jego temat, a poza nim w grze dzień wcześniej pojawi się wielkie wydarzenie, które będzie miało za zadanie wprowadzić nas do całkowicie nowej fabuły tej oto gry. W ostatnim czasie dostajemy dużo informacji na jeden jak i drugi temat, dlatego też w filmach czasami pojawiają się informacje i na jeden i na drugi temat, ale dzisiaj bardziej pod lupę zabierzemy sobie informacje odnośnie nowego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim, ponieważ o nim dawno nie było filmu, a co ciekawe na Twitterze znów pojawiło się mnóstwo wycieków, które przedstawiają bardzo szczegółowe informacje na temat nowości, które pojawią się po jego starcie. Na samym początku jednak będą informacje na temat zwiastunów nadchodzącego nowego sezonu trzeciego, ponieważ to właśnie one w ostatnich dniach podbijają Twittera, no i co ciekawe, to właśnie w tym sezonie twórcy gry postanowili wprowadzić nowy format zwiastunów i tym razem zwiastun nowego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim będzie tylko jedną grafiką, która zostanie ułożona z tak zwanych puzli. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to od dokładnie dwóch dni w internecie regularnie pojawiają się obrazki, które końcowo mają ułożyć jedno wielkie zdjęcie i początkowo dostaliśmy dokładnie te dwa zdjęcia, które przedstawiłem wam na wczorajszym filmie i je dokładnie omówiłem i pojawiły się one w ostatnią niedzielę, a zaś dnia kolejnego, czyli wczoraj, pojawiły się kolejne dwa zwiastuny. Tym razem jeden ze zwiastunów został nawet przesłany przez polskiego twórcę, który posiada konto na Twitterze i mowa tutaj oczywiście o Rafie, i dał on znać, że twórcy gry przesłali mu kolejny fragment układanki, który prezentuje się tak i dopiero kilka godzin później, bo tego samego dnia o dwudziestej trzeciej pojawił się chyba ostatni obrazek na tamten dzień, który prezentował się mniej więcej tak. No i to właśnie ten ostatni zwiastun był chyba najlepszym do tej pory, ponieważ to właśnie on zdradził nam, co mniej więcej pojawi się na tej grafice i jak sami możemy zobaczyć, ostatnie zdjęcie, które zostało dodane w poniedziałek, przedstawiło nogi robota, który obecnie jest budowany na lodowym księżycu i który dodatkowo zostanie przez nas wykorzystany do zniszczenia urojonego reżimu. No i nic by w tym nie było, gdyby obecne elementy nie łączyły się już w prawie w pół obrazka i na obecną chwilę po połączeniu wszystkich zdjęć możemy zobaczyć, że po prawej stronie obrazka jest przedstawiona jakaś kulka, czyli prawdopodobnie wyspa, na której teraz gramy, a na dolnej części obrazka możemy zobaczyć nogi od mecha, który później będzie już cały gotowy. Niestety, ale poza tymi obrazkami w momencie nagrywania filmu nie pojawiły się żadne inne zdjęcia, które mogłyby łączyć się w dalszą część grafiki, jednakże już teraz mogę wam powiedzieć, co mniej więcej znajduje się w tamtym miejscu i na początku pod lupę zabierzemy sobie pierwszy obrazek całej układanki, czyli ten, którego możecie zobaczyć w tle tego filmu na kanale.
Jak widać, dużo osób stawia tutaj na to, że ten fragment przedstawia tak jakby mapę oraz kulkę z nawigacją od mecha, ponieważ na tej kulce jest wyszczególniony jeden punkt i na sto procent jest to punkt, który wskazuje na maszynę zagłady, która, jak sami dobrze wiecie, będzie główną rzeczą, jaka zostanie użyta przez urojony reżim w wydarzeniu, a mech z lodowego księżyca będzie musiał go zniszczyć. Nie wiem niestety, czy mu się to uda, ale na pewno zaatakuje on maszynę zagłady, co wynika z tej grafiki i wydaje mi się, że cała ta grafika, którą mogliśmy zobaczyć w tle tego filmu, będzie miała zakończenie dopiero w ostatni dzień obecnego sezonu trzeciego, czyli w sobotę, ponieważ to właśnie wtedy do gry Fortnite pojawi się wielkie wydarzenie, które każdy z nas zobaczy na żywo. Jedną z rzeczy, która na to wskazuje, jest właśnie ten pierwszy fragment zwiastunu, który przedstawia tak jakby miejsce, w którym mech zaatakuje i nie wydaje mi się, żeby gracze ukończyli całą tą grafikę wcześniej, ponieważ z tego, co możemy zobaczyć po lewej stronie, nadal nie mamy zakończenia zdjęcia, więc coś tam jeszcze musi być lub po prostu brakuje jednego zdjęcia do całego zakończenia. Oczywiście zdjęcie te może być o wiele większe niż myślimy, ponieważ nie mamy jeszcze ani środka grafiki, które na pewno przedstawiałoby nam więcej informacji na temat wydarzenia i nowego sezonu i te elementy twórcy gry na pewno zostawiam na sam koniec, ponieważ mogą one zdradzić za dużo, zwłaszcza że nadal nie wiemy do końca, o co chodzi z tym obrazkiem w prawym górnym rogu. To, co zdążyłem wam przedstawić, to tylko teoria, co może być na pierwszym tym zwiastunie, ale czy to na pewno jest to fragment mapy od boku, tak jak na tym zwiastunie sezonu pierwszego, to nie wiem i na obecną chwilę nie jestem w stanie wam tego powiedzieć, ale wiem na pewno tyle, że wy w momencie oglądania tego filmu na pewno znacie pozostałe zwiastuny, które pojawiły się w internecie. No w sensie na pewno, gdy film jest na kanale na Twitterze, pojawiły się kolejne elementy układanki, tym bardziej, że dzisiaj do gry Fortnite trafiła nowa aktualizacja zawartości, która usunęła Railguna i te działko, które zdradza waszą pozycję po strzale i wprowadzili oni ostatni dziki tydzień, który polega na tym, że gracze muszą wydać jak najwięcej złota do końca sezonu drugiego. Co ciekawe, poza tym, że wiemy, że będzie tam widoczny robot, to nie wiemy jeszcze, czy coś nie będzie ukrywało się w tle tego zdjęcia, ponieważ w ostatnich dniach dostajemy coraz więcej informacji na temat wydarzenia i nowego sezonu i nie wydaje mi się, żeby ten obrazek przedstawił tylko jakiś fragment nawigacji, która wskazuje na maszynę zagłady oraz mecha, który po prostu zostaje aktywowany. Na pewno grafika ta skrywa więcej sekretów, ponieważ twórcy gry nie przedstawiliby jej w taki sposób, ale to jak to wszystko będzie wyglądało dokładnie dowiemy się, gdy na Twitterze inni youtuberzy czy tam streamerzy opublikują kolejne grafiki, które będą zdradzały nam kolejne ciekawe informacje na temat nowego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim oraz wielkiego wydarzenia. No i dodam tutaj od razu, że na tym kanale dokładnie czwartego czerwca o godzinie mniej więcej dziewiętnastej albo dwudziestej pojawi się specjalny livestream z wielkiego wydarzenia, który co ciekawe potrwa aż do startu nowego sezonu trzeciego. Na tym live'ie będziecie mogli wygrać naprawdę bardzo dużo karnetów bojowych, a więcej szczegółowych informacji na ten temat poznacie na tym live'ie, który będzie miał swoją premierę, tak jak mówiłem wcześniej, czwartego czerwca około dziewiętnastej na tym kanale. No i przy okazji, jeżeli ktokolwiek z was chciałby zobaczyć więcej ciekawych informacji na temat nowego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim oraz zwiastunów i oczywiście wydarzenia, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem, jak zawsze, napiszcie po prostu sezon trzeci. Jeżeli serio zobaczę dużo komentarzy o takiej treści, a w internecie pojawią się kolejne ciekawe informacje na temat nowego sezonu trzeciego, bądź eventu, czy nawet fragmenty zwiastunów, to ja nagram dla was kolejny odcinek na podobny temat, no i przy okazji każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie serduszko.
Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące zwiastunów nadchodzącego nowego sezonu trzeciego w rozdziale trzecim, które w ostatnich dniach regularnie pojawiają się na Twitterze. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym, jak i innymi tematami będę informował was na bieżąco w kolejnych moich odcinkach na tym kanale, tak więc też nie zapomnijcie o tej subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ktokolwiek z was ma jakieś bardzo ciekawe informacje prosto z świata Fortnite i chciałby mi je przedstawić, żebym ja mógł je wam przedstawić na kolejnym moim odcinku na kanale, to wszystko podsyłajcie na mojego Discorda bądź Instagrama, a linki do nich macie w opisie tego filmu na kanale. No i przy okazji w komentarzach pod tym odcinkiem dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych zwiastunach i czy według was zdjęcie te skrywa więcej tajemnic, czy może jednak jest to tylko zwykła grafika. No i co, na sam koniec tego oto filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę do góry, jak i też o tym, że jutro o godzinie osiemnastej pięć na kanale pojawi się nowy odcinek z Fortnite'a, a ja wam dziękuję za oglądanie tego oto filmu i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie odcinki z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!